I know we grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries, but always had plans.
Cześć, ja jestem Pancernik, witam was w kolejnym filmie ze składania modelu Dodge'a Chargera Szybkich Wściekłych w skali jeden do ośmiu na moim kanale. W tym odcinku złożymy sobie części z numerów od trzydziestego pierwszego do trzydziestego czwartego, a dokładnie będziemy składać część płyty podłogowej oraz cały układ wydechowy. Zapraszam do oglądania.
A teraz chciałbym Wam bardzo podziękować za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli Wam się spodobał film, to zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o komentarzu, pamiętajcie także o subskrypcji i dzwoneczku, by być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz nie przedłużam, do następnych filmów, na razie i cześć!